Edyta Nawrocka, witam Państwa dwudziestego czwartego września. Zapraszam na serwis informacyjny. Wicepremier Tomasz Siemoniak podczas wizyty w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej obiecał, że będzie robił wszystko, by przeforsować w rządzie pomysł bezterminowego funkcjonowania stref ekonomicznych w Polsce. Czy to kolejne przedwyborcze obietnice?
Przed kilku laty podjęto decyzję na szczeblu rządowym o przedłużeniu działania stref ekonomicznych do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Teraz zarządy stref chciałyby bezterminowego wydłużenia ich działania.
Pan premier wspomniał o tej dyskusji, która się nie tak dawno toczyła w rządzie, takiej polsko-polskiej wojnie o to, czy te strefy mają dalej istnieć, czy mają nie istnieć. Zakończyło się to przedłużeniem istnienia tych stref do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i takim jednym z najważniejszych argumentów za tym, żeby specjalne strefy ekonomiczne w Polsce dalej istniały, było to, co się działo tutaj w Wałbrzychu. Otóż to jest oczywiście nie początek drogi, to wszystko nie jest zakończone, ale całkowita przemiana pejzażu gospodarczego Wałbrzycha, ta całkowita przemiana by nie zaistniała, gdyby nie strefa, specjalna strefa ekonomiczna.
Wałbrzyska strefa powstała, by ożywić lokalną gospodarkę. Teraz zdaniem prezydenta Romana Szełemeja stanowi ona centrum wałbrzyskiego przemysłu.
Strefa ekonomiczna w Wałbrzychu wymyślona została e, jako, nie powiem, że remedium, ale na pewno jakąś formę e, wypełnienia pustki gospodarczej po, po za zamknięciu całego przemysłu węglowego, całej cywilizacji węglowej, tak można było to powiedzieć, i spełniła swoją rolę. Byliśmy rzecznikiem tego, aby wydłużyć jako samorząd funkcjonowanie strefy. Dzisiaj pod, podchwytujemy tą ideę, aby bezterminowo przedłużyć funkcjonowanie strefy, bo życie gospodarcze Wałbrzycha robi ukłon w stronę koksowni i wielu innych ciekawych, mniejszych, większych zakładów pracy. Jednak to serce gospodarcze Wałbrzycha bije w strefie ekonomicznej.
Jaka jest szansa na bezterminowe działanie stref? Wszystko zależy od tego, ilu parlamentarzystów poprze ten pomysł.
Przyjście inwestora do Polski w ogóle, a i tu do Wałbrzycha czy do podstref, to jest wielka praca wielu ludzi. Tu na miejscu, w Warszawie, praca samorządu, prezydenta miasta, który jest w te przedsięwzięcia osobiście zaangażowany. Więc chcę zadeklarować swoje pełne wsparcie dla Dolnośląskiej Strefy i też dla strefy jako takich w rządzie.
Kilka lat temu odbywały się dyskusje na temat przyszłości stref. Zapadła decyzja, że będą one funkcjonowały do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przed chwilą rozmawialiśmy z panią prezes, z zarządem. Wydaje się, że warto podjąć temat tego, aby strefy funkcjonowały bezterminowo, żeby stały się takim elementem naszego krajobrazu gospodarczego.
Zdaniem prezesa Polskiej Agencji Informacji i Inwestycji Zagranicznych Sławomira Majmana kwestia terminu funkcjonowania stref nie zależy od Unii Europejskiej.
To rzeźbienie na nowo e, mapy gospodarczej tam, gdzie no, nie udało się utrzymać poprzednich e, tradycyjnych gałęzi przemysłu, to po to właśnie Unia Europejska wymyśliła strefy. I to, że mamy tutaj przemysł samochodowy, którego nigdy tutaj nie było, to jest wielka zasługa strefy. Ludzie narzekają, że o, dlaczego same inwestycje samochodowe powstają na terenie Wałbrzycha i w okolicach Wałbrzycha. No to jest olbrzymi sukces, że udało się w jednym miejscu skoncentrować inwestycje, które dają pracę w tej chwili siedmiu tysiącom dwustu ludzi.
Wiele razy słyszałem od obecnego tutaj prezesa Sławomira Majmana, że wałbrzyska strefa to najlepsza strefa w Polsce, więc cieszę się bardzo, że mogłem osobiście ją odwiedzić. Jako wałbrzyszanin z urodzenia nie mam najmniejszych wątpliwości, że główny problem miasta, regionu od dwudziestu pięciu lat to jest praca, dobra praca dla ludzi.
Z Warszawy na ogół gorzej widać, ale yy, nie ma co ukrywać, że myśmy od dawna dostrzegli, że najlepsza specjalna strefa ekonomiczna w Polsce, najbardziej dynamiczna, najbardziej aktywna, tryskająca pomysłami i czwarta w rankingach europejskich jest właśnie tutaj w Wałbrzychu.
Mamy sto siedemdziesiąt osiem powodów do dumy. To są nasi inwestorzy tutaj na tych, na tych ściankach i mam nadzieję, że tych powodów będzie więcej.
Podczas wizyty padły też obietnice dotyczące kolejnych miejsc pracy w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej.
W tej chwili w negocjacjach mamy kolejne trzysta pięćdziesiąt nowych miejsc pracy dla Wałbrzycha, a najbliższa wizyta inwestora będzie w przyszłym tygodniu, ale nie powiem kiedy.
Jak wynika z doświadczeń lokalnej władzy, pozyskać inwestorów do wałbrzyskiej strefy nie jest wcale łatwo.
Zależy nam bardzo na tym, aby w strefie inwestowali polscy, wałbrzyscy przedsiębiorcy, bo i tacy na szczęście są, bo przecież strefa nie jest tylko dla kapitału zagranicznego, tylko również dla polskiego.
Negocjacje na temat kolejnego inwestora mają być prowadzone już w przyszłym tygodniu. Kto to będzie, jakim sektorem przemysłu będzie się zajmował? Na razie jest to owiane tajemnicą.
Wojsko przyjedzie sprawdzić, czy tajemniczy pociąg na sześćdziesiątym piątym kilometrze może być niebezpieczny dla mieszkańców. To zdaniem ministra obrony narodowej Tomasza Siemoniaka najważniejsze zadanie dla jednostek wojskowych. Do sprawy odniósł się także prezydent Szełemej, podkreślając, że miasto nie będzie zaangażowane w eksplorację znaleziska w sensie fizycznym, jak również w sensie wydatkowania środków.
Prezydent Wałbrzycha i wojewoda dolnośląski zwrócili się do Ministerstwa Obrony Narodowej z prośbą o przysłanie wojska.
Elementem tego wniosku było obawa włodarzy co do tego, czy hipotetyczne znalezisko nie niesie z sobą jakichś zagrożeń typu niewypały, czy jakichś zagrożeń. Znajdujemy przecież na przykład broń chemiczną z pierwszej wojny w różnych miejscach w Polsce. I dlatego kilkanaście dni temu odbył się rekonesans i teraz we współpracy z wojewodą i prezydentem będziemy się zastanawiali nad dalszymi krokami.
Rolą wojska, zdaniem wicepremiera Tomasza Siemoniaka, nie jest szukanie skarbów. Ma ono jedynie sprawdzić teren i wykluczyć ewentualne zagrożenie.
Wojsko nie jest od szukania skarbów, wojsko jest od pomagania samorządom, a przede wszystkim od tego, żeby nikt nie czuł się zagrożony tym znaleziskiem, że, że może być tam coś niebezpiecznego, a skądinąd wiem, że tutaj też rozchodzą się plotki najdziwniejsze o minach, bombach, które rzekomo miały być tam ukryte. Więc aby ten aspekt wyjaśnić, wojsko pewnie będzie w tę sprawę zaangażowane i będziemy o wszystkim informowali.
Wicepremier podkreślił, że wojsko ma ogromne doświadczenie w wydobywaniu niebezpiecznych znalezisk z czasów drugiej wojny światowej. Nie może on jednak zadeklarować, że w gestii wojska będzie leżało wydobycie złotego pociągu.
Wojsko różne rzeczy robi, mamy ogromne doświadczenia, ale pociągów jeszcze nie wydobywaliśmy, więc nie chcę tutaj jakiejkolwiek deklaracji w tej sprawie składać. Natomiast jak mówię, ten aspekt bezpieczeństwa życia, zdrowia ludzi jest dla, dla mnie, dla nas najważniejszy i wojsko oczywiście się będzie w takich kwestiach angażowało. Zresztą angażuje się każdego dnia, bo nie ma praktycznie dnia w Polsce, żeby gdzieś nie odnajdywano pamiątek w złym znaczeniu tego słowa po drugiej wojnie, więc to jest raczej rutyna niż jakaś specjalna sensacja.
Z kolei prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej przyznał, że rolą władz miasta i wojska nie jest szukanie skarbów. Zdaniem prezydenta Szełemeja wojsko ma jedynie zbadać, czy znalezisko jest niebezpieczne dla mieszkańców Wałbrzycha.
Wyraźnie trzeba podkreślić, że wojsko nie może być zaangażowane i nie będzie zaangażowane w poszukiwaniu tego znaleziska, bo to nie jest jego rola. Podobnie jeśli chodzi o rolę miasta, prezydenta, jego służb, my nie możemy być i nie jesteśmy i nie będziemy zaangażowani w eksplorację w sensie um, fizycznym, ale również w sensie wydatkowania środków. To nie jest nasze zadanie.
W najbliższym czasie do Wałbrzycha zostaną przysłane oddziały zabezpieczenia radiacyjnego, saperskiego oraz chemicznego. Wojsko pojawi się na sześćdziesiątym piątym kilometrze w ramach szkolenia. Przysłanie jednostek w takim charakterze pozwoli uniknąć dodatkowych kosztów.
To jest gest ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej, Ministra Obrony Narodowej, pozwalający właściwie wykonać tą, to sprawdzenie w W trybie bezkosztowym dla, dla, dla naszego miasta.
Znalazcy pociągu Piotr Koper i Andreas Richter na ostatniej konferencji prasowej podkreślali, że sami chętnie podejmą się wykopania pociągu. Mają już nawet pozyskanych na ten cel sponsorów. Co na to prezydent Wałbrzycha?
My dzisiaj zajęci jesteśmy głównie tym, aby ocenić, czy to miejsce jest bezpieczne i to jest nasze główne zadanie. Nie wykluczam sprawdzenia czy zweryfikowania tych deklaracji, które padają ze strony różnych środowisk i różnych osób pod naszym adresem, jeśli chodzi o pokrycie kosztów i zorganizowanie eksploracji. Ale to jest dalszy etap, na pewno nie teraz.
Zarówno wicepremier Tomasz Siemoniak, jak i prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej zgodnie przyznają jednak, że Złoty Pociąg to doskonała reklama dla Wałbrzycha, która przyczyniła się do wzrostu liczby turystów w regionie i odczarowała wizerunek miasta.
Punkt biblioteczny numer dwa w Lubiechowie zostanie zlikwidowany. Księgozbiór zostanie przeniesiony do filii multimedialnej Biblioteki pod Atlantami na Podzamczu.
Główna przyczyna likwidacji biblioteki w Lubiechowie to niewielka ilość korzystających z niej czytelników.
To był punkt biblioteczny numer dwa. To od dłuższego czasu notowaliśmy tam bardzo mały, małe zainteresowanie ze strony środowiska, ale również powstanie tego punktu było mocno związane z działającą tam świetlicą środowiskową. Ta świetlica już w tym roku niestety tam nie działa i wiemy, że nie ma planów, żeby nadal tam funkcjonowała. Do naszego punktu bibliotecznego przychodziły przede wszystkim dzieci, dzieci korzystające z tejże świetlicy. Nie było niestety zainteresowania ze strony osób dorosłych w dzielnicy Lubiechów. Stąd też zasadne było zlikwidowanie punktu, a przypomnę również, że punkty biblioteczne nie mają znamion działów czy filii, są tymczasowymi punktami bibliotecznymi tworzonymi właśnie po to, żeby jeśli pojawiają się potrzeby społeczne, to możemy tą książkę przybliżyć czytelnikom. Natomiast w tym momencie, kiedy zrewidowaliśmy nasz stan czytelnictwa w tamtym miejscu, nie jest zasadne utrzymywanie tego punktu w tej chwili.
W najbliższym czasie zostaną wprowadzone kolejne zmiany w strukturze wałbrzyskich bibliotek.
Sieć biblioteczna w tej chwili przechodzi dosyć dużo, duże zmiany, przede wszystkim inwestycyjne. Mamy nadzieję, już w tej chwili są mocno zaawansowane prace projektowe, jeśli chodzi o nowy lokal, który znajdzie się bezpośrednio w, w bezpośrednim sąsiedztwie WOK-u na Piaskowej Górze. Miejmy nadzieję, że też zgodnie z planem wszystkie prace remontowe zostaną przeprowadzone i w przyszłym roku chcemy się cieszyć nową biblioteką. Są też już, mam nadzieję, duże plany związane z połączeniem filii na Nowym Mieście i przeniesieniem ich do nowego lokalu, ale to jeszcze na razie w planach. Także dość dużo rzeczy się w tej chwili toczy. Już cieszymy się biblioteką na Podzamczu, multimedialną filią, która naprawdę dobrze zafunkcjonowała. I mimo że była związana z likwidacją trzech filii, dwóch na Podzamczu, jednej na Szczawienku, To nie narzekamy tam na brak zainteresowania i na czytelnictwo, więc to są już takie zmiany, które się dokonały.
Zdaniem dyrektor Biblioteki pod Atlantami Renaty Nowickiej każdy czytelnik jest ważny. Wałbrzyskie biblioteki, zwłaszcza te umiejscowione w największych dzielnicach miasta, nie narzekają na spadek ilości czytelników.
Oczywiście, że czytelnictwo się zmienia i oczywiście, że tych czytelników tradycyjnych troszeczkę nam ubywa, ale biblioteki w tej chwili starają się dopasować swoją ofertę, zarówno ofertę takich zbiorów czy materiałów bibliotecznych do potrzeb, ale również oferty kulturalnej, do tego wszystkiego, co jest dla nas bardzo ważne, do tego, żeby przyciągnąć do siebie czytelników, zaofer- zaoferować im nie tylko promocję książek, ale między innymi usługi informatyczne. Dużym powodzeniem cieszą się na przykład kursy komputerowe osób dorosłych, bądź lekcje multimedialne dla młodzieży. Więc to są wszystko formy, które ściągają do nas czytelników i w tym zakresie mówimy na pewno o dużym zainteresowaniu. Nie narzekamy na brak zainteresowania.
Pracownicy bibliotek dbają o wzrost liczby czytelników głównie dzięki organizacji warsztatów, konkursów, akcji czytelniczych czy też spotkań z autorami.
Piotr Koper i Andreas Richter, odkrywcy Złotego Pociągu, nie mieli pozwolenia na przeprowadzenie badań georadarem. Sprawa trafiła do wałbrzyskiej prokuratury, która przekazała sprawę policji.
Czarne chmury zbierają się nad odkrywcami Złotego Pociągu, Piotrem Koprem i Andreasem Richterem. Sprawa legalności badań prowadzonych przez odkrywców, zdaniem konserwatora zabytków, pozostawia wiele do życzenia. Koper i Richter przedstawili już kilka zdjęć z georadaru, jednak nie mieli pozwolenia na przeprowadzenie badań georadarem. Nie wystąpili o taką zgodę ani do wojewódzkiego konserwatora zabytków, ani do konserwatora generalnego, mówi wojewódzki konserwator zabytków Barbara Nowak-Obelinda.
Poszukiwania zabytków ruchomych, porzuconych lub ukrytych, również w celu prowadzenia badań archeologicznych. Poszukiwania takie przy pomocy sprzętu elektronicznego wymagają pozwolenia Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków i z tego powodu, że wiemy, że takie działania odbywają się jakby w sposób dość intensywny w różnych miejscach, w tym na stanowiskach archeologicznych, w różnych miejscach bitew. Te poszukiwania są niszczące dla tych zabytków. No, naszym obowiązkiem jest, jest po prostu zgłaszać w sytuacjach, kiedy wiemy, bo najczęściej też nie wiemy i nie potrafimy. Widzimy jakby świadectwa zniszczenia obiektów, a nie znamy sprawców. Tutaj takie zdarzenia jakby były szeroko podane do informacji publicznej, no i z tego powodu jakby naszym obowiązkiem było zgłosić taki fakt.
Zawiadomienie możliwości popełnienia przestępstwa przez odkrywców złożono do wałbrzyskiej prokuratury, która sprawę przekazała policji.
Dwa zawiadomienia o przestępstwie dotyczące nielegalnych poszukiwań trafiły do prokuratury rejonowej w Wałbrzychu. Prokuratura po przeanalizowaniu stwierdziła, że nie są to przestępstwa, tylko wykroczenia, w związku z czym sprawy przekazała do prowadzenia wałbrzyskiej policji. Sprawy te dotyczą wykroczeń, które polegają na prowadzeniu poszukiwań bez wymaganych zezwoleń. Zawiadomienie wpłynęło od Urzędu Ochrony Zabytków. W chwili obecnej prowadzimy w obu sprawach czynności wyjaśniające.
Za badania bez specjalnej zgody odkrywcom grozi do trzydziestu dni aresztu, ograniczenie wolności albo grzywna. Zdaniem prawników reprezentujących odkrywców, znalazcy to współcześni bohaterowie, nie złamali prawa. Trudności dostarczyło im jedynie to, że musieli działać w obrębie ustawy, która jest nieprecyzyjna i zawiera luki.
Państwo polskie nie przewidziało, że może być takie duże znalezisko. Ta ustawa jakby nie pasuje. Co powinno państwo zrobić? Ja jestem byłym legislatorem, wiem, co powinno zrobić. Specustawę wydać w tym kierunku. Specustawa by uregulowała tą sprawę, yy, ponieważ tych znalezisk może być więcej. I prawdopodobnie jest wysoce prawdopodobne, że to będą bardzo konkretne znaleziska. Więc apel z naszej strony do obecnego rządu i tego przyszłego, żeby tą sprawę jednoznacznie uregulować, żeby wydać specustawę, ewentualnie tą obecną dostosować do tych kwestii, żeby ona nie budziły, żeby te sprawy nie budziły już wątpliwości. I przede wszystkim należy doceniać znalazców, żeby ich też zmotywować do przekazywania im informacji, do wskazywania miejsc, gdzie mogą być takie znaleziska, o, o, aby ujawniać tą wiedzę szczegółową, to nawet mniej szczegółową, żeby nie traktować ich jak po prostu kosmitów czy osób, które naruszają prawo.
Bandytów.
Bo tu nie ma żadnego naruszenia prawa, o czym będzie właśnie pani mecenas mówić. Oczywiście nieścisłość prawa, luki prawne, brak przepisów w niektórych momentach może coś takiego sugerować, ale nie można z góry zakładać. Żyjemy w kręgu cywilizacji europejskiej. O, państwo jest dla obywatela, a nie obywatel dla państwa. Dobrze wiemy, każdy się w szkole uczył, że państwo jest umową społeczną, którą tworzą obywatele. Więc przede wszystkim obywatel danego państwa się liczy. A dopiero w stosunku do tego obywatela państwo ma rolę służebną, nie na odwrót. To nie Rosja carska. Więc należy obywatela traktować, który coś dla państwa zrobił, jak, i go, jak bohatera.
Na pewno tych znalezisk ogólnie będzie dużo więcej, o ile nie będziemy traktowani jak przestępcy, kiedy będziemy w jakiś sposób, nie wiem, wynagradzani, doceniani za to, co robimy.
Sprawy
Niestety nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć, jaka w niedzielę będzie pogoda, ale jestem w stanie Państwa zapewnić, że niezależnie od pogody zapraszamy do nas, do Teatru Lalki Aktora w Wałbrzychu na ulicę Buczka szesnaście w niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści. Zapraszamy na Le Philo Fable, spektakl, który zaprezentujemy Państwu na dużej scenie. Będziecie mieli możliwość wejść na scenę, usiąść na poduszkach. W związku z tym liczba widzów jest ograniczona. Dla Was zamienimy scenę w pracownię rzeźbiarską, a sam spektakl Le Philo Fable oparty jest na motywach bajek filozoficznych z różnych stron świata. Także warto przyjść nawet z dziećmi od trzeciego roku życia. W niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści. Zapraszam.
Dzień dobry z Teatru Dramatycznego. Mam dla Państwa same dobre wiadomości. Pierwsza to taka, że nasza aktorka Mirosława Żak zdobyła na trzynastym Ogólnopolskim Przeglądzie Monodramu w Warszawie, który się odbywał, nagrodę aktorską. To właśnie ta pani, Mirosława Żak, to już jej druga nagroda, bo pierwszą zdobyła rok wcześniej na ko- koszalińskich konfrontacjach M-Teatr. Druga dobra wiadomość to taka, że stand-up Wielcy Inni, za który zdobyła Mirosława Żak nagrodę, będziemy grać w ten weekend dla Państwa. Wielcy Inni, Jezus Gombrowicz Osiecka w reżyserii Jacka Kozłowskiego. To popis gry aktorskiej Mirki Żak. Zapraszam więc na stand-up comedy w brawurowym wykonaniu. Jedna aktorka wciela się w trzy postaci. Gramy dla Państwa o godzinie dziewiętnastej w piątek i o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w sobotę. Serdecznie zapraszam, warto. Druga, trzecia dobra wiadomość to taka, że gramy klasykę. Gramy klasykę w sobotę o godzinie osiemnastej. Zapraszam na klasyczną komedię Moliera Szkoła Żon. Szkoła Żon to historia o zazdrości, pełna efektów humorystycznych, z pogranicza grozy i absurdu. Spektakl zdecydowanie rodzinny. Zapraszam więc całymi rodzinami do teatru, sobota godzina osiemnasta. Czwarta dobra wiadomość to taka, że w sobotę dwudziestego szóstego włączyliśmy się w, ram, w ogólnopolską akcję Kultura dostępna dla seniora, firmowaną przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, i zapraszamy seniorów na spektakle grane tego dnia. Widzimy się w teatrze.
To już wszystkie wiadomości, jakie przygotowali dla Państwa nasi dziennikarze w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.